Stąd też podtrzymanie dobrych relacji ze Stanami Zjednoczonymi, nie tylko w kontekście czy w obszarze Paktu Północnoatlantyckiego NATO i dostaw zbrojeniowych, dostaw różnego rodzaju sprzętu czy amunicji zza oceanu jest ważne, ale także dobre relacje w kontekście bezpieczeństwa energetycznego. Stąd też podjęliśmy wyzwanie, bo jest to wyzwanie, aby wybudować w dość krótkim czasie pierwszą elektrownię atomową w Polsce. No i Amerykanie są tym partnerem, który nam będzie w tej drodze, który będzie obok nas w tej drodze, a właściwie z nami, bo, bo oprócz tego, że będzie inwestował środki w Polsce, to też no, będzie wspierał przez to polską gospodarkę, choć oczywiście to są, powiedziałbym, relacje dwustronne.